Cześć, siemanko. Witam was z tej strony Blox. Na początku, zanim zaczniemy dzisiejszy odcinek, która jest w ogóle godzina 22, to tutaj macie listę ostatnich subskrybentów mojego kanału w przeciągu 28 dni. Jeżeli chcesz się pojawić na tej liście, to zasubskrybuj kanał, a przy następnym filmie pokażę tą listę. Oczywiście wszystkich pozdrawiam, którzy subskrybują mój kanał. A dzisiaj będziemy eksplorować opuszczony schron, który znajduje się tam. Na razie muszę sprawdzić, czy tu nie ma nikogo na tym terenie. Tam ktoś jest, ale raczej niegroźne. Tutaj znajduje się wejście. Tutaj czysto. Tam w ogóle jeżdżą samochody. Dobra. To odpalamy. Ojojoj, tu jest jakaś krata. O, da się nawet odsunąć. Mam nadzieję, że w środku nikogo nie ma. Raczej nikogo nie ma. Ach. Zamknąłem ze sobą wejście. O, why? Ale tu jest dużo śmieci. Pajęczyn. O Jezu. Dobra. To oni to wrzucają przez tą dziurę. O Chryste, Panie. Chyba jest czysto. A więc jesteśmy w środku. Jeszcze upewnię się, że nikogo nie ma. Nikogo nie ma. I kilka słów o tym miejscu wam powiem. Żarówka jeszcze, dobra. Był to schron, a raczej bunkier, służący, bo ogólnie na tym terenie znajdowały się koszary. Nie będę mówił jakie, bo to będzie jeszcze łatwiej go znaleźć, jeżeli zdradzę. Na tym terenie znajdowały się koszary. I jak wiadomo, koszary to muszą mieć jakiś taki obiekt. Oczywiście pod innymi budynkami były też. Jest tutaj w okolicy jeszcze jeden budynek opuszczony, ale zajęty niestety przez bezdomnych, więc tam się nie pcham o tej godzinie. No i tak jak już mówiłem, wojsko musiało mieć po prostu taki obiekt. Zacznijmy sobie może tutaj od tego kąta, bo inaczej nie można powiedzieć. Obecnie ten schron, jak widzimy, jest przerobiony na jakiś składzik albo był. Te skrzynie już ewidentnie paręnaście lat mają na karku.
Tutaj nie wiem, co było. Jakiś filtr powietrza czy coś. A tutaj? A, wyjście po prostu i skrzynka z bezpiecznikami. Tutaj, jak możemy zauważyć, na ziemi leży stary, stary zamek, który znajdował się wcześniej w drzwiach. Drzwi oczywiście chyba raczej. Wydawało mi się, że ktoś tam szedł. Drzwi te raczej nie są oryginalne, ale kto wie, może ten zamek znajdował się tutaj, nie wiem. Jak widzimy, tu na razie pełno wiader jest i innego powiedzmy syfu, jakiś kosz, plandeka. Bardzo ciekawy okaz martwego pająka. A tutaj chyba było legowisko bezdomnych. Jakieś znicze. Czy mam się czegoś obawiać tutaj? A raczej to o, i skarpety jeszcze. Chociaż ich nie czuć, to wiszą. A dobra, tutaj już więcej nic nie ma. Jakieś worki. Mam nadzieję, że pod tymi workami zwłok nie znajdę. Myślałem, że obiekt będzie większy, ale mówi się trudno. Tak, to jest chyba wszystko w tym, tak. Miałem... Tak. To jest wszystko w tym obiekcie. Cały czas wydaje mi się, że ktoś tam chodzi. Mniejsza z tym. Dobra. Może odcinek był krótki, ale za tydzień mam wrażenie, mam taką nadzieję, że będzie znacznie dłuższy i też będzie ze schronu, nie podaję jakiego. Więc widzimy się w kolejnym odcinku, który będzie już w przyszłą niedzielę o godzinie 17. Widzimy się, ale najpierw jeszcze muszę wyjść stąd i naprawdę cały czas mi się zdaje, że ktoś tam chodzi. Jeszcze zapraszam was na mojego Instagrama, urbexblox. Tam pojawiają się rzeczy i różne, nie tylko normalne rzeczy z filmów, ale różne inne rzeczy, że tak powiem, których nie publikuję na materiale, więc polecam wbijać. Tutaj chyba nikogo nie ma, dobra, teraz trzeba wyjść stąd. Fuh. To szkło właśnie się odprysnęło i poleciało mi w stronę oczu.
Jak widzimy, schron jest przykryty jakimś takim baldachimem prowizorycznym. I widzimy się w kolejnym odcinku, który będzie już w przyszłą niedzielę o godzinie 17. Tak, wiem, powtarzam się, ale ciężko się nie powtarzać w takiej sytuacji. Cześć.